Karcianka w 2020 roku, czy ci ludzie powariowali, zapytacie? Przecież to nic fajnego i z pewnością się nie przyjmie. Trudno to oceniać, ale trzeba przyznać, że SkyWeaver jest barwny i przy pierwszym posiedzeniu dał radę pochłonąć moją uwagę na tyle, aby przeskoczyć błyskawicznie przez kilka leveli. Czym jest w zasadzie SkyWeaver i jakie są wrażenia z obcowania z tym CCG? Zapraszam na dzisiejszy materiał. SkyWeaver jako projekt jest szalenie ambitny i wykracza z mojej perspektywy poza pojęcie stricte gry jako przyjemnej zabawy. Mówię o tym dlatego, że całość uwikłana jest w rzeczy, o których typowy miłośnik gier online nawet nie myśli, a konkretniej w blockchain. Jestem w tej materii raczej słabą encyklopedią wiedzy, to przyznaję. Co prawda interesuję się kryptowalutami jako tako, ale analiza samego systemu to dla mnie totalnie czarna magia. Pozostaję konsumentem, a nie znawcą i analitykiem, aczkolwiek o SkyWeaver rozpisywano się właśnie na portalach dotyczących kryptowalut. Mówi się, że gracze kolekcjonują tutaj karty, aby następnie handlować nimi, a całość jest oparta o Ethereum. Przy okazji również, aby nimi handlować rzeczywiście fajnie, to trzeba, aby karty były srebrne albo najlepsze, czyli złote. Nie zagłębiam się w szczegóły, bo boję się, że moje słowa mogą oddawać tylko namiastkę całej wizji. Jeżeli ktoś więc jest zainteresowany tym tematem pod kątem blockchaina, to zachęcam do odwiedzenia takich portali jak dajmy na to CoinDesk, bo tam przejrzystość jest przynajmniej trochę wyższa. Ja natomiast przejdę bezpośrednio do aspektu gameplayowego. Za grę odpowiada m.in. Jonathan Lux. Jest to persona, która w karciankach jest uwikłana od dłuższego czasu i maczała palce m.in. w Magic the Gathering, dajmy na to. Oczywiście nie musi to wróżyć sukcesu, ale sądzę, że jest gwarantem tego, że za całe przedsięwzięcie wziął się ktoś, kto ma o tym jakiekolwiek pojęcie. Całość w obecnie trwającej becie jest dostępna na wszystkich platformach Android, Mac, Linux, Windows i iOS. Wniosek z tego taki, że karcianka ma teoretycznie duży zasięg startowy i z ręką na sercu na graczy nie czeka się długo. Chwila, moment i mecz jest do rozegrania. Z tego powodu jestem niezwykle zadowolony. Poza tym nie pobieracie żadnego klienta, przynajmniej na PC. Przygoda dzieje się w oknie przeglądarki internetowej i to bardzo płynnie, oferując przy tym naprawdę fajną oprawę graficzną. Szczerze, ta karcianka nie wygląda wcale tanio, zamiast tego dostajemy ładne grafiki, ładne kartoniki, ładną arenę, no i kilka systemów, które ułatwiają rozgrywkę od samego początku. Aby w ogóle dostać się do Skyweavera, musicie otrzymać zaproszenie przykładowo do jakiegoś użytkownika, który już grał w tenże projekt. Jestem jedną z takich osób, ale niestety pech chciał, że 2 dni po rozpoczęciu i zapoznaniu się z grą, moje konto już nie figuruje na liście. To jest totalnie dziwne, ale nawet nie jestem w stanie przywrócić do niego dostępu, czym jestem trochę zaskoczony, no i zasmucony, bo fajnie mi się grało i chciałbym jeszcze raz zakosztować tej przygody, ale nie mogę się zalogować. Wracając jednak do rzeczy. Zaczynacie w rozgrywkach z botami. W tym okresie macie sporo czasu, aby zapoznać się z działaniem wszystkich kartoników, żeby zobaczyć, jak to funkcjonuje, jak to działa, jak przebiegają tury. Niektóre z kart w ogóle mają słowa kluczowe, inne specjalne umiejętności, które możecie aktywować po wykorzystaniu dodatkowego punktu many.
Standardowo pozostaje atak i obrona jako elementy każdej wystawianej na blat karty, która pozostaje kreaturą. Między całym zamieszaniem przewijają się także herosi, którzy biorą czynny udział w walce, mając określoną ilość ataku, no i życia. Oczywiście wskazane statystyki można boostować innymi kartami wspomagającymi, są czary, są blokery przy okazji, także szczerze cały zestaw możliwości totalnie znany mi z Hearthstone'a czy innych karcianek. Dodatkowo uwydatnia się tutaj zasada easy to play, hard to master, o której wspominają twórcy. Faktycznie mechaniki nie są wysublimowane, są raczej proste. To nie jest Hex czy inna karcianka, która każdą partię dzieli na jakieś dodatkowe tury blokowania i ustawiania strategii. Zamiast tego klasycznie, moja tura, tura przeciwnika, atakujemy wzajemnie kreatury, no i staramy się zejść z życiem oponenta do zera, więc jak widzicie jest to stosunkowo proste, chociaż jeżeli chcecie wykonywać jakieś wysublimowane ataki, no to wówczas już trzeba wczytywać się w karty, można aranżować jakieś synergie. Także jest się czym pobawić, jest kilka mechanik, które faktycznie można fajnie wykorzystać. Różnica ogólnie, jeżeli chodzi o taki startowy etap, jest następująca. Zaczynamy z kilkoma kartami prezentowanymi nam przez grę, których wymienić nie można. Zamiast tego wybieramy ze wskazanych propozycji po prostu cztery najodpowiedniejsze monstra czy też czary i liczymy, że następne dobieranie po ukończeniu tury będzie dla nas łaskawe w jedną dodatkową solidną kartę. I powiem wam, że gra się w to przyjemnie. Wspomniałem również o pewnych ułatwieniach. Tutaj warto wspomnieć, że po jednej stronie ekranu mamy dostęp do akcji, które dzieją się na polu walki, po drugiej możemy sobie z kolei rozwinąć deck trackera, więc widzimy, jakie karty zostały wykorzystane, z jakich jeszcze skorzystać możemy. Nic nie jest dla nas specjalnie zaskakujące. To są takie rzeczy, które po prostu zaimplementowano do gry, no i nie ma tutaj specjalnej rewolucji. Zamiast tego standardowy, udarty schemat ubrany w śliczną, stylizowaną oprawę graficzną przy udziale niezłego audio. Naprawdę nie czułem tutaj takiego zakłopotania, jak chociażby startowo w Artifakcie czy wspomnianym wcześniej Hexie. No i mam wrażenie, że każdy, kto w ogóle wie, czym jest Hearthstone, w SkyWeaver będzie bawił się co najmniej dobrze, chociaż nie mówię, że jest to gra idealna. Cechą pozytywną pozostaje darmowość. Trzeba podkreślić, że to są kalkulacje producentów, ale brzmią całkiem nieźle. Jeżeli jesteście graczem Hearthstone'a, to na 100% wiecie, że pakiety kart, dodatki są po prostu istotne. Tutaj natomiast lootboxów ma nie być. Karty mają być rozdawane, a cena talii ma nie przekraczać około $20, przy czym jedna karta może kosztować gdzieś tam około jednego dolca. Stąd też istotne jest zaznaczenie w tym momencie, że złote i srebrne karty nie służą do bycia ultra kozakiem na polu walki. Po prostu są wizerunkami znanych już kreatur w błyszczącej obwódce. Nie czuć zatem aspektu pay to win i pay to progress, taka opcja mi się podoba. Sklep jest, ale służy wyłącznie do tradowania znanych kartoników. Bohaterowie do odblokowania, a każdy z nich włada jedną z pięciu statystyk, takich jak przykładowo siła, intelekt czy też zręczność. Ogólnie póki co projekt wydaje się być dosyć rozwojowy, chociaż trudno określić, w którym to kierunku pójdzie. Twórcy mają chrapkę na więcej elementów, no i więcej gier opartych o Ethereum jako bazę do rozwoju. SkyWeaver jest pod tym względem na tyle ciekawostką, że po prostu nie rozczarowuje jako koncept i o ile popularyzacja pod kątem marketingu będzie dobra, to gra powinna poradzić sobie lepiej niż potencjalna konkurencja sprzed kilku miesięcy. Mówię tutaj o Artifakcie, który jak wiemy nie pożył za długo.
Tak więc no, zobaczymy, co przyszłość przyniesie. W ogóle tak abstrahując, czy to nie jest ciekawe, że światy kryptowalut wkraczają do gier w takiej formie? Być może były kiedyś podobne przedsięwzięcia, nie śledziłem tego wszystkiego faktycznie, ale tutaj miałem okazję sprawdzić namacalnie, jak to wygląda. No gra jak gra, jest przyjemna i przy okazji gdzieś tam kryje jeszcze drugie dno, dając szansę na bycie czymś więcej. Kto wie, może w przyszłości czeka nas więcej podobnych aranżacji, w które będzie zaangażowany także blockchain i kryptowaluty. To tyle ode mnie na dzisiaj, do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Na razie.